Puls biznesu do słuchania.
Katarzyna Kowalska, wiceprezes KUKE, uważa, że polskie firmy dobrze przygotowały się na Brexit, między innymi wysyłając do Wielkiej Brytanii towary przed zakończeniem okresu przejściowego 31 grudnia 2020 roku. Czas zapytać o to eksportera. Czy polskie firmy podniosły ceny i czy warto obecnie wchodzić do Wielkiej Brytanii? Rafał Chwast, wiceprezes Nowego Stylu, producenta krzeseł i mebli biurowych, opowiada, co się zmieniło po 1 stycznia 2021 roku.
Dużo się zmieniło. Przede wszystkim biznes stał się trudniejszy, dlatego że wszyscy musieli bardzo szybko się przystosować do nowych okoliczności, nowych obowiązków informacyjnych i faktu, że Wielka Brytania jest poza Unią Europejską i choć nie ma ceł, no to jednak już to nie jest część Unii Europejskiej i absolutnie powstały wymogi, jeśli chodzi o informację celną i inny sposób importu i eksportu towarów. Do tego wszystkiego oczywiście doszedł COVID i ta trudna sytuacja w ostatnich dniach przed końcem roku. I to wszystko spowodowało naprawdę bardzo duże perturbacje. Także gdyby było więcej czasu do przygotowania, gdyby udało się umowę handlową wynegocjować chociaż miesiąc wcześniej, to oczywiście byłoby troszkę więcej czasu. I gdyby nie było COVID, to byłoby na pewno łatwiej. Natomiast początek stycznia był po prostu trudniejszy.
A jak to wyglądało w praktyce?
W praktyce niepewność była do samego końca. To oznacza, że tam, gdzie mogliśmy, zrobiliśmy taką najprostszą rzecz, czyli zwiększyliśmy poziom naszego zatowarowania w Wielkiej Brytanii, tak żeby uniknąć konieczności odprawiania towarów i przeprawiania się przez granicę w tym newralgicznym czasie. Więc to był taki najprostszy sposób uniknięcia problemów. Oczywiście musieliśmy wszystkie te wymogi formalne spełnić, pozyskać tam odpowiednie numery, formalności i tak dalej. Natomiast ten największy problem to część przewoźników po prostu zawiesiła swoje usługi, patrząc też na poziom niepewności, patrząc też na to, co się działo w tych ostatnich dniach grudnia, czyli trudniej było o transport towarów do Wielkiej Brytanii i oczywiście jak to działa na rynku, jeżeli nagle podaż się zmniejsza, a ceny transportu poszły w górę. To nie jest jakiś dramatyczny wzrost, ale jednak odczuwalny. Dlatego tak szacujemy, że koszty logistyczne wzrosły około 1-1,5% i też nasza elastyczność jest trochę mniejsza, czyli przed Brexitem oczywiście znacznie bardziej elastycznie mogliśmy reagować, kiedy wysyłamy towary. Teraz musimy robić to z większym marginesem bezpieczeństwa, biorąc pod uwagę, że ta sytuacja na granicy jest zdecydowanie mniej przewidywalna niż była.
A czy poza tym 1,5% wzrostem kosztów transportu, czy jeszcze jakieś koszty poszły w górę?
Oczywiście zwiększyło się trochę ryzyko kursowe, no bo wiadomo, że trochę powiedziałbym mniej przewidywalny ten okres był. Właściwie do końca nie wiadomo było, jak to wszystko się ułoży, czy umowa handlowa zostanie wynegocjowana, czy nie będzie wynegocjowana. Dlatego to zawsze powoduje, że większość firm, zabezpieczając się, zapewnia sobie jakiś margines kursowy, czyli oznacza to w praktyce, trochę ceny stają się mniej konkurencyjne, jeśli chodzi o towary. Także ta sytuacja, jak każda, która powoduje niepewność, ona oczywiście oznacza zwiększone koszty i zwiększoną wstrzemięźliwość w podejmowaniu decyzji biznesowych, jakby jeśli chodzi o rynek brytyjski. My jesteśmy na rynku brytyjskim od wielu, wielu lat, więc oczywiście sam Brexit nie spowodował, że my zastanawialiśmy się, czy powinniśmy do Wielkiej Brytanii dalej prowadzić biznes, czy nie. Natomiast na pewno wiele firm, które traktowały rynek Wielkiej Brytanii jako rynek taki dodatkowy, zapewne zastanawia się, czy jest sens mierzyć się z tą niepewnością, czy jest sens te dodatkowe koszty ponosić i prawdopodobnie to jednak wpłynie na ograniczenie wymiany handlowej między Unią Europejską i Wielką Brytanią, no bo handel kwitnie tam, gdzie barier jest jak najmniej. Każda bariera powoduje, że jakaś część firm decyduje, to jednak chyba nie ma sensu. Dla kogoś, dla kogo rynek Wielkiej Brytanii jest ważny, oczywiście to go nie zniechęci, jakby to musi wziąć pod uwagę te dodatkowe trudności, ale wiadomo, że każda firma ma rynki, które są dla niej główne i takie rynki, które są dodatkowe, uzupełniające. Także myślę, że w perspektywie najbliższego roku, dwóch, wymiana handlowa będzie po prostu mniejsza, no bo firmy po obydwu stronach kanału, zabezpieczając się przed ryzykiem, no na pewno trochę zwiększą ceny, a to oznacza jakby w praktyce, że będą mniej konkurencyjne.
A Nowy Styl zwiększył ceny?
My będziemy te ceny zwiększać teraz. Nie zwiększaliśmy na samym początku roku, natomiast teraz będziemy w marcu dokonywać korekty cen, biorąc też pod uwagę właśnie te czynniki. Aczkolwiek oczywiście to nie są jedyne, bo ubiegły rok to jest okres wzrostu cen surowców, materiałów, komponentów. W związku z tym to jest na pewno czynnik, który ma znacznie większy wpływ, ale też biorąc pod uwagę rynek Wielkiej Brytanii, oczywiście bierzemy pod uwagę to, że specyficznie w związku z Brexitem wzrosły koszty transportu towarów do Wielkiej Brytanii i oczywiście to uwzględniamy w swoich cenach.
A czy myśli pan, że spadnie eksport Nowego Stylu do Wielkiej Brytanii?
Nakłada się wiele czynników, gdzie Brexit sam w sobie na pewno jest czynnikiem, który powoduje, że wymiana handlowa będzie mniejsza i też raczej większość przewidywań jest jednak takich, że Wielka Brytania ucierpi na Brexicie. To znaczy, że gospodarka Wielkiej Brytanii będzie się rozwijała słabiej. To oznacza, że popyt na rynku brytyjskim będzie mniejszy, czyli to wpłynie jakby na wszystkich i na pewno na Nowy Styl też, czyli ja spodziewam się, że nasz eksport do Wielkiej Brytanii będzie mniejszy niż był w ubiegłych latach, natomiast nie pokuszę się o szacowanie, czy to będzie kilka procent, czy to będzie więcej. Oczywiście na sam Brexit nakłada się drugi czynnik, który w znacznie większym stopniu wpływa teraz na gospodarkę Wielkiej Brytanii, czyli COVID. I Wielka Brytania była tym krajem, gdzie lockdown był znacznie, znacznie silniejszy i jest znacznie silniejszy od Europy kontynentalnej, ale z drugiej strony też tempo szczepień w Wielkiej Brytanii teraz jest większe.
niż w pozostałych krajach w Europie. W związku z tym może się okazać, że pierwsza połowa roku będzie słabsza, natomiast druga końcówka roku Brytyjczycy szybciej zaczną z tego kryzysu wychodzić. W związku z tym, jak to w biznesie bywa, bardzo trudno jest wyestymować wpływ jednego czynnika i powiedzieć, że ten czynnik na pewno spowoduje taki i taki wpływ, natomiast raczej patrząc jakby całościowo spodziewamy się, że sprzedaż do Wielkiej Brytanii będzie mniejsza niż w poprzednich latach.
A jak ważnym rynkiem dla Nowego Stylu jest Wielka Brytania?
Wielka Brytania to jest rynek w okolicach 10. miejsca, czyli jest to rynek ważny, ale nie top 3 czy top 5.
A czy myśli pan, że warto byłoby teraz uruchomić produkcję w Wielkiej Brytanii po to, żeby właśnie ominąć cła, kolejki na granicach, niepewność?
Myślę, że tylko i wyłącznie z tego powodu nie, dlatego że uruchamiając produkcję, rzadko kiedy jest tak, że wszystkie materiały i komponenty kupuje się w danym kraju, więc to oznacza, że prawdopodobnie i tak firma byłaby w dużej mierze zależna od stabilności łańcuchów dostaw, które prawdopodobnie byłyby również spoza samej Wielkiej Brytanii. Czyli jeżeli jakby firma działałaby w branży, gdzie zdecydowaną większość surowców kupowałaby na miejscu, to myślę, że mogłaby rozważyć taki ruch, ale biorąc też pod uwagę niepewność Wielkiej Brytanii związaną z Brexitem, to wydaje mi się, że raczej niewiele będzie firm, które dzisiaj będą rozważały uruchomienie produkcji w Wielkiej Brytanii, jeżeli do tej pory takiej produkcji nie miały.
To jeszcze muszę pana poprosić o odpowiedź na takie moje podcastowe pytanie, czyli kto zapłaci za Brexit? Czy to polscy eksporterzy, czy Brytyjczycy, czy ktoś inny?
Zapłacą obydwie strony, czyli na pewno zapłacą polscy eksporterzy, ale zapłacą też brytyjscy konsumenci, dlatego że brytyjscy konsumenci na pewno odczują to, jeśli chodzi o zwiększone ceny. Zapłacą oczywiście mniejszym wyborem produktów, no bo część firm, wiadomo, zrezygnuje z eksportu do Wielkiej Brytanii. Natomiast ci eksporterzy z Unii Europejskiej, w tym i w Polsce, którzy zdecydują się pozostać, myślę, że niekoniecznie wszystkie koszty uda się przerzucić na konsumenta, czyli myślę, że to też zapłacą zmniejszoną marżą. Dlatego niestety, powiedział, Brexit nie ułatwia, a utrudnia handel, co oznacza, że zmniejsza marżę, zmniejsza zyski dla obydwu stron.
Dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był pan Rafał Chwast, wiceprezes Nowego Stylu.
Dziękuję Pani, dziękuję Państwu.